Witamy w Dobarzu. Tutaj ciągle uczymy się czegoś nowego. Poznajemy świat poprzez zabawę, inspirujemy siebie nawzajem. Stworzyliśmy już tyle wspomnień. Kadra, uczestnicy, otaczająca nas przyroda. A zresztą, hmm, zobaczcie sami.
Byłem na dwudziestu sześciu turnusach.
Ja na trzynastu. Bardzo lubię krajobrazy, które występują nad Biebrzą, rozlewiska, bagna. Jakby to miejsce wygląda pięknie o każdej porze roku i to jest cudowne moim zdaniem.
Najbardziej podoba mi się to, że można zobaczyć dużo zwierząt, tak na wolności, a nie tak na przykład jak są zamknięte w muzeum czy coś takiego. I wieczorem jest taki klimat, jak się wychodzi. No nie wiem, czy gdzieś indziej jest taki klimat.
Obozów to na pewno wyniosłam dużo nowych znajomości.
I też ogromną ilość wiedzy na bardzo różne tematy. No i taką pasję, którą, którą dzielą się tutaj z nami i uczestnicy, i, i kadra. No to jest bardzo cenne.
Marianka, chodź na ziemniaka!
Całe otoczenie, w którym jesteśmy, przyroda, też kadra, którym, która się nami opiekuje. Cały klimat tych obozów jest po prostu cudowny.
Jako kadra przede wszystkim doceniam e, ludzi, z jakimi się współpracuje, że z uczestnikami można nawiązać relację naprawdę partnerską i chcą współpracować, garną się do e, zajęć, łatwo z nimi e, nawiązać nawet przyjaźnie.
Na te obozy już jeżdżę z dziesięć lat, na początku jako uczestnik, a później jako kadra i skojarzeń mam multum. Ale oprócz przyrody, która jest oczywista, to bym powiedział, że przyjaźń, rodzina, bo mam tu wiele znajomości, które i nabyłem te dziesięć lat temu i nadal są pielęgnowane.
Głównie kojarzą mi się oczywiście w ogóle niezaprzeczalnie z tematem, czyli z przyrodą. I jest to coś, czym się zawsze interesowałam, więc jest w sumie samym najlepszym, ze świetną atmosferą i no, z czymś, do czego bardzo chcę wracać.
Mówią o mnie w mieście, co z niego za typ. Wciąż chodzi pijany, nie wie, co to wstyd. Brudny niedomytek, w stajni ciągle śpi. Czego szukasz w naszym mieście? Idź do diabła, mówią ludzie. Ludzie pełni cnót, ludzie pełni cnót. Chciałem kiedyś mądrzeć.